Hej kochani, dzisiaj przyszedł dzień na zlewanie octu jabłkowego. Ja już tutaj mam przygotowane moje buteleczki szklane. Wykorzystuję różne butelki, które mam w domu, po soku, czy tu też mam po soku, żeby niepotrzebnie nie kupować kolejnych butelek. I chciałam Wam to pokazać, bo mam tutaj octy jabłkowe, które już są do zlewania, ale mam też octy jabłkowe, które jeszcze nie są gotowe i pokażę Wam, jak rozróżnić, czy to już jest ten moment. I zobaczcie, ten ocet jest już gotowy, nie ma tutaj żadnych bąbelek, wszystko się ładnie osiadło, jest klarowny i czyściutki. Zobaczcie, możecie tutaj zauważyć taki osad. Wynika on z tego, że po prostu jabłuszka były mięciutkie, ale jak to przecedzimy, to będzie piękny i klarowny. A zobaczcie tutaj, to jest drugi ocet jabłkowy, to jest ocet jabłkowy z obierek i zobaczcie, on jest bardziej klarowny niż ten ocet z samych jabłek i wydaje się też już być gotowy, ale zobaczcie teraz. O. Zobaczcie kochani, widać jeszcze bąbelki, więc cały czas ten ocet jeszcze pracuje, brakuje mu jeszcze gdzieś około tygodnia, więc proces, e, zobaczcie, jeszcze nie jest zakończony, więc ten ocet jeszcze sobie zostawię. I to jest właśnie ta różnica, jeśli się nic nie dzieje, to jest ok, a jeśli jeszcze widzicie jakieś bąbelki, to znaczy, że to jeszcze nie jest ten moment. Kochani, mamy to octy gotowe. Zobaczcie, wyszły mi trzy buteleczki. Zobaczcie, jaki piękny kolor.